Smażysz na oleju? A czy wiedziałeś, że wysoka temperatura rozrywa cząsteczki tłuszczu, a olej zaczyna tworzyć toksyczne aldehydy i wolne rodniki? Podczas smażenia na oleju powstaje też akroleina, ta sama toksyna, którą wykrywa się w dymie papierosowym. Te związki nie tylko podrażniają błony komórkowe, one uszkadzają deoksyrybonukleinowy kwas, nasilają stan zapalny i przyspieszają glikację białek. Utleniony olej działa na komórki tak, jak rdza na metal, tylko że ty tego nie widzisz w lustrze. Efekt? Zaburzenia pracy wątroby, osłabiona odporność, a po latach ryzyko zmian nowotworowych i miażdżycy. W krótkim czasie to może być tylko pieczenie w żołądku, ale długofalowo komórki nerwowe tracą osłonki mielinowe, naczynia twardnieją, a trzustka produkuje coraz więcej insuliny, próbując zatrzymać glukotoksyczność. A wiesz, że tłuszcze zwierzęce, jak smalec wieprzowy, tłuszcz gęsi czy kaczy, zawierają więcej nasyconych kwasów tłuszczowych, które są stabilniejsze termicznie? Olej pęka już przy temperaturze około 160 stopni Celsjusza. Smalec spokojnie wytrzymuje wysoką temperaturę, jakby nic się nie działo. Jeden tłuszcz mutuje cząsteczki w twoim ciele, drugi po prostu smaży, bez toksycznej chemii. Dlatego jeśli smażysz długo, na przykład przez godzinę, olej roślinny zaczyna się rozkładać, a tłuszcz zwierzęcy wciąż zachowuje strukturę. Skutki nie pojawiają się jutro, ale po latach to organizm wystawi rachunek. Wybieraj świadomie.